Dzień dobry Państwu. Miał być komentarz do wiersza i rzeczywiście komentarz będzie jeden, ale wiersze będą dwa. Na początek jednak powiedzmy, od czego zaczyna się wiersz. To warsztatowe pytanie będzie nam tutaj pomocne. No więc jedni powiedzą, że wiersz zaczyna się od myśli. I tych nazywać będziemy myślotwórcami. Inni, że od obrazu. I tych nazwiemy obrazotwórcami. Ale naturalnie to nie wszystkie możliwe warianty, bo konceptualiści wiersz rozpoczną konceptem. Intuicjoniści zawierzą intuicji czy przeczuciu. Jeszcze inni zaczną od zdania dobrze postawionego, zdania świetnie brzmiącego, mocnego, jakby wyciętego z jednego kawałka blachy. I z pewnością tych też jakoś nazwiemy. Są przecież jednak wiersze, których źródłem jest obiektywny fakt, konkretne zdarzenie, realne, życiowe, egzystencjalne. Otóż opowiem Państwu pokrótce historię, która wydarzyła się pod koniec czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy to z dramaturgiem i poetą Jarosławem Jakubowskim wyjechaliśmy z Bydgoszczy na spotkanie poetyckie do Wielunia na zaproszenie poety i prozaika Maćka Bieszczada. Poruszaliśmy się autostradą A jeden na południe samochodem marki Opel Zafira o napędzie benzynowym. Poruszaliśmy się szybko, gdzieś w granicach stu dwudziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Auto było po naprawie, więc nic nie zapowiadało kłopotów. Jednak na dwieście jedenastym kilometrze autostrady, licząc od jej początku na węźle Rusocin pod Gdańskiem, gdzieś między węzłem Włocławek Zachód a węzłem Kowal, nastąpiła fatalna awaria silnika. Pękła głowica, posypały się tłoki, wyciekł olej. Auto nie nadawało się do dalszej jazdy. To była bardzo nieprzyjemna, niebezpieczna sytuacja. Na szczęście udało się zjechać na zjazd awaryjny. Po jakimś czasie wezwaliśmy pomoc. Laweta zabrała auto Jarka do Koronowa, a chyba za pośrednictwem Maćka Bieszczada ściągnięta została taksówka z Włocławka, która zawiozła nas do Wielunia. Na spotkanie autorskie weszliśmy z marszu, wyczerpani, ale przecież żywi. Czytanie było satysfakcjonujące, reakcja publiczności ciepła.
Ale przecież to, co najważniejsze, wydarzyło się na dwieście jedenastym kilometrze. Otóż nagle, wbrew swej woli, znaleźliśmy się jakby na styku dwóch światów. Świata hałaśliwego i świata ciszy, świata gorączkowego oddechu i świata oddechu medytacyjnego, świata cywilizacji technicznej, pędzących tirów, ryku silników, a z drugiej strony świata natury, dymiąca łąka, wysokie trawy, macierzanki, łubiny, jastrun zwany też margaretką, łagodny wietrzyk, karnawał owadów i motyli. I tylko te pytania. Co my tutaj robimy? Dlaczego tu jesteśmy? Co znaczy ta nasza przygoda? Jakie sensy usiłują się do nas przebić przez to właśnie wydarzenie? Odpowiedź na te i podobne im pytania postanowiliśmy, postanowiliśmy sformułować językiem poezji. Czy to się udało? Sami Państwo zdecydujecie. Najpierw przeczytam liryczny wiersz Jarosława Jakubowskiego, opublikowany w tomie Bardzo długa zima z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Następnie swój wiersz wydrukowany w dwunastym numerze miesięcznika Twórczość z tego samego dwudziestego pierwszego roku. Posłuchajcie Państwo. Jarosław Jakubowski, dwieście jedenasty kilometr. A więc tak właśnie kończy się podróż. Na dwieście jedenastym kilometrze, na przydrożnej łące maków, chabrów i krwawnika, pod chmurami, które niewzruszone płyną. Nie wiemy dlaczego i co dalej. Na dwieście jedenastym kilometrze zakładamy obóz przejściowy. Szukamy sposobów, ale one znajdują się same. Trzmiel zawisa nad kwiatem macierzanki, po chwili jego miejsce zajmuje bielinek kapustnik, śmiesznie uparty w swoim chaotycznym locie. Mogło być gorzej, choć nie wiemy, co mogło być. To, co jest, jest większe. Tak właśnie zaczyna się podróż. I drugi wiersz, tym razem mój, dwieście jedenasty kilometr.
Autostradą płyną obłoki mechaniczne. Po niebie samochody mkną somnambuliczne. Wszyscyśmy w ruchu, w pędzie. Wszyscy przerażeni pomieszaniem porządków, atrofią przestrzeni. Nagle zatrzymani to postój przymusowy. Myślimy, jak też wrócić po rozum do głowy. Rzuceni na pobocze, odurzeni ciszą, patrzymy, jak się chmury na niebie kołyszą, jak nas tu okadzają procesje modraków, jakie palą nam zioła, co dają nam w ptaku szybującym w przestworze, w kruka srebrnym oku, redutach krecich ścieżek pogrążonych w mroku. Tutaj się przenikają żywioły, pogody, zderzają senne wizje, kulturowe kody, uwodzą nas łopiany, feretrony maków i kamienne tablice z paciorkami znaków. Dwieście jedenasty kilometr. Biały goniec darował nam początek, a może i koniec. Dziękuję Państwu za wysłuchanie.